Już wiem. Chcę tort. Największy i najsmaczniejszy. Oczywiście, zrobię najlepszy tort dla ciebie. Mam ciasto, a teraz muszę podsypać je mąką. A teraz rozwałkuję. I to nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Teraz bierzemy rozwałkowaną, cienką warstwę ciasta i przenosimy do formy. Do nadzienia użyję owoców. Przekładam je wszystkie na ciasto. O, tak. Następnie bierzemy kwaśną cytrynę i ścieramy ją na tarce. Myślę, że wystarczy. Podzielę cytrynkę na dwie połówki. Och, udało się. Wyciskam sok na całość. A teraz układam kawałki ciasta na samym wierzchu.